Cześć, witam serdecznie w kolejnym nagraniu. I tak jak obiecałam, w dzisiejszym nagraniu chciałabym troszeczkę opowiedzieć o tym, jak pewne typy ludzi przyciągają pewne typy ludzi. Jak to się w ogóle dzieje. I teraz to nie chodzi o to, że jak my mamy pewien typ osobowości, czy tam zaburzeń osobowości, to już tak z nami to zostanie i w ogóle to jest masakra i do końca życia. Nie. Dla mnie, przynajmniej tak jak ja to widzę, pewne zaburzenia, z którymi my gdzieś tam się borykamy, są wynikiem tego, co się działo w naszym dzieciństwie. I teraz jak się tym rzeczom przyjrzymy i te traumy w środku pouzdrawiamy, to naprawdę jest duża szansa, żeby pewne zdrowe relacje w naszym życiu poukładać. I tak też było w moim przypadku i w przypadku mojego małżeństwa, gdzie naprawdę już to małżeństwo leżało i kwiczało i po prostu my się wzięliśmy do roboty, bo to się po prostu samo nie ponaprawia. Okay? I teraz, żeby zrozumieć, dlaczego my w ogóle przyciągamy pewien typ ludzi w naszym życiu, to zacznę od tego, że w ogóle bardzo ważne jest, żeby zajrzeć w to, jak powstają traumy i co my z tymi traumami robimy. Bo jeśli popatrzycie na świat zwierząt, no to zwierzątko, które przeżywa traumę, to ono po prostu, jak jest, nie wiem, zaatakowane przez drugie zwierzątko, no to jak tam mu ucieknie, uda mu się uciec i tak dalej, no to ono się potem otrzepuje z tego stresu, uwalnia tą całą nagromadzoną energię, uwalnia tą całą adrenalinę, która się zebrała we krwi, system to wszystko puszcza, no i to zwierzę po prostu idzie dalej, tak? Natomiast my ludzie bardzo często byliśmy nauczeni, że to, co się z nami dzieje w momencie, kiedy my przeżywamy, a najczęściej to, co się dzieje, kiedy my przeżywamy, to jest jedno wielkie spięcie, napięcie, to jest takie <gasps> i po prostu wszystko zamarza w twoich mięśniach. No to co my z tym robimy? My to po prostu tłamsimy, my to zamykamy w sobie, my to ukrywamy, dlatego że no bardzo często jest tak, że właśnie jako dzieci, kiedy przeżywamy te traumy, to nie ma nikogo, kto nam pomoże w tych traumach z nami pobyć, tak? Tylko się nam mówi, że mamy się uspokoić, że nie jest tak źle, że mamy iść do pokoju. I teraz, kiedy my to tłamsimy w sobie i tego nie uzdrawiamy, to to pozostaje w naszym systemie i pozostaje tak długo, aż przychodzi moment, przychodzi przestrzeń na to, żeby się tym zająć. I to często tam w psychologii jest nazywane bodajże jakimś przymusem powtarzania czy coś takiego. Czyli co jakiś czas powtarzamy te nasze traumy. Ale po co? Bo to nie jest tak z głupia Franc. My to powtarzamy dlatego, bo mamy nadzieję, że tym razem będzie inne rozwiązanie, że tym razem uda mi się to w końcu z siebie uwolnić, ok? Oczywiście to jest bardzo nieświadome, to nie jest tak, że my zakładamy, ok, dobra, to ja będę miała czas, tak w połowie kwietnia się tym zajmę. Nie! <laughs> Przychodzi po prostu moment, kiedy system jest na to gotowy, coś się zadziewa w naszym środowisku i ta trauma jest po prostu reaktywowana. I po prostu najczęściej jest tak, że kiedy już w naszym życiu jest tak fajnie, wszystko jest poukładane i jest cudownie, to wtedy dopierdziela. Nie dlatego, że życie jest złośliwe, tylko właśnie dlatego, że wtedy mamy na to przestrzeń, tak? Wtedy nie mamy innych rzeczy, nie jesteśmy zajęci innymi rzeczami, więc jest moment na to, żeby się temu przyjrzeć. Także nie bójmy się, kochanie, traum, one są tak naprawdę po to, żebyśmy te rany w sobie pouzdrawiali. I teraz co jest ważne w przypadku borderline tego narcysty? Bo dlaczego oni się w ogóle przyciągają?
Więc według mnie, tak jak ja to widzę, tak jak o tym opowiadałam, to borderline dla mnie to jest takie dziecko, które było nieutulone, które na potrzeby którego nie odpowiadano tak, jak ono potrzebowało, więc to dziecko nauczyło się, czy tak to zinterpretowało, czy tak to poczuło, że jest porzucane, tak, że jest opuszczane. Więc ten człowiek chodzi z ogromną taką raną porzucenia, nie? Natomiast teraz narcysta to jest osoba, która była najczęściej poniżana, źle traktowana, mieszana z błotem i nauczyła się, że po prostu nie stanowi żadnej wartości, tak? Że nie jest ważna dla kogoś. I teraz w momencie, jak spotyka się ten borderline z tą narcystą, to oni zaczynają to sobie odgrywać. I są naprawdę świetnym dopasowaniem, dlatego że <laughs> osoba z właśnie tymi zaburzeniami borderline, no to ma tą ranę porzucenia, tak? Czyli co ona będzie potrzebowała? Ona będzie potrzebowała bliskości, tak? Ona będzie chciała, żeby wreszcie ktoś do niej przyszedł, żeby z nią był blisko i tak dalej. Ale jednocześnie ta osoba bardzo się boi tej bliskości, dlatego, że jej się kojarzy z bólem, dlatego, że wcześniej nikt tego dla niej nie zrobił, więc ona z jednej strony chce, a z jednej strony będzie uciekać, więc to będzie takie tak, ale się boję. Chciałabym, ale boję się, nie? Takie podejście. Natomiast narcysta to jest generalnie człowiek, który nie ma empatii, tak? On jest całkowicie odcięty od swoich uczuć. On sobie sam nie pozwala czuć, a co dopiero się wczuć w potrzeby drugiej osoby. I jak to w tym momencie odbiera borderline? Jako bardzo silne porzucenie. Dlatego, że borderline przede wszystkim szuka właśnie tego wsparcia emocjonalnego, tak? Którego ten narcysta właśnie nie może dać. I teraz ktoś by powiedział, no ale to bez sensu, że oni się dobierają, no to właśnie w ogóle nie pasują do siebie, tak? No bo jak narcysta, który jest odcięty od siebie, ma dać teraz ciepło tej osobie borderline? Właśnie chodzi o to w tym wszystkim, tak przynajmniej do czego ja doszłam w mojej podróży, że my dlatego przyciągamy te osoby, żebyśmy my wewnętrznie sobie pomogli, nie poprzez tą drugą osobę, nie poprzez wieszanie się na niej. Ona nam jest po to dana, żeby nam pokazała dokładnie, jakie my mamy rany, po to, żebyśmy my siebie przytulili. Bo co taki narcysta musi zrobić dla siebie? Taki narcysta musi sam dla siebie nauczyć się siebie cenić, a nie czekać, aż wszyscy na zewnątrz będą go cenić, tak? A osoba z tymi zaburzeniami borderline nie może oczekiwać, aż cały świat ją pokocha i cały świat przestanie ją opuszczać. Ta osoba musi się nauczyć nie opuszczać samą siebie. Bo co robi borderline? Kiedy borderline i narcysta się spotykają i narcysta jest taki odcięty od siebie i tak dalej, no to borderline za nim lezie, nie? Będzie błagać, będzie prosić, proszę, bądź ze mną blisko i zrobi wszystko. Weźmie na siebie największe oszczerstwa, największe poczucie winy, wszystko, dopasuje się, Zrobi tak, że jak narcysta chce, żeby jej nie opuścił, tak? Ale w tym momencie borderline robi dokładnie to, czego nie chce, żeby jej robiono, czyli opuszcza samą siebie, ok? Rezygnuje z siebie, żeby ktoś jej nie zostawił. I zobaczcie, jaki to jest absurd, tak? Czyli robi dla drugiej osoby coś, opuszczając siebie, żeby ta osoba jej nie opuściła, ale ona właśnie wtedy opuszcza siebie, więc to jest takie w kółko Macieju. Więc moja teoria na to wszystko jest taka, że my po to spotykamy się w takich relacjach, jeśli mamy te wewnętrzne rany, żeby to właśnie wreszcie odkręcić. Okej, i teraz przede wszystkim ta relacja pomiędzy narcystą a borderline, ona jest oparta na strachu. Tam nie ma miłości, tam przede wszystkim nie ma miłości do samego siebie, bo gdyby narcysta kochał siebie samego, gdyby cenił samego siebie, to nie zakładałby tej maski, nie byłby odcięty od siebie, tak? Byłby osobą empatyczną. Teraz borderline, tam jest ogromny strach, tam jest ogromny strach przed byciem porzuconym, tak? I teraz jak te dwie osoby się spotykają, to one do tego w związku po prostu wnoszą strach. I przez jakiś moment to gdzieś tam może kliknąć, to może się zawiązać jakaś relacja, ale prędzej czy później, to jest tak płytki fundament, że to się prędzej czy później będzie musiało po prostu poturbować, nie wiem, przewrócić się i tak dalej. I teraz, bo co jest ciekawe, że większość, według statystyk, większość narcystów to są mężczyźni. Natomiast większość osób z zaburzeniami borderline to są kobiety, ale nie zawsze tak jest. I nie zawsze tak jest, że ktoś jest tylko narcystą albo tylko borderline, bo to też może być mieszanka. Każdy z nas może mieć troszeczkę cech borderline albo troszeczkę cech narcysty. Dlaczego? Dlatego, że mogliśmy przeżyć rany porzucenia i mogliśmy też być poniżani. Także dlatego ja bardzo bym chciała uniknąć takiego właśnie etykietkowania, takiego, że a, bo to jest na pewno ta osoba, a to jest na pewno ta osoba. My naprawdę nosimy w sobie dużo ran i teraz chodzi o to, żeby znaleźć ich przyczyny i sobie pomóc, nie? I teraz tak, co jest ważne? Narcysta w momencie, kiedy właśnie wchodzi w taką relację z borderline, no to on też coś tam w tym związku dostaje, bo on w tym momencie znajduje sobie kogoś, po kim może po prostu pojeździć. No niestety to tak brzmi, ale to trzeba nazwać po imieniu. Narcysta, ponieważ sam był gnojony, sam był mieszany z błotem, to on teraz musi to na kimś odegrać, tak? Dopóki tego sobie nie uświadamia, to będzie to odgrywał. Więc przyciągnie jaką osobę? Osobę, która ma bardzo dużą tolerancję na bycie traktowanym jak główienko. Po prostu. I teraz jeśli osoba była odrzucana w dzieciństwie, to znaczy doświadczała tych relacji w rodzinie jako odrzucenie, to na co ona pozwala? Dokładnie na to. Być mieszaną z błotem, być traktowaną, jakby była niewidzialna, jakby była nieistotna, jakby się musiała dopasowywać, jakby z nią było coś nie tak. Więc oni sobie to nawzajem odgrywają, ok? I teraz Borderline, w związku z tym, że właśnie ma bardzo niskie poczucie wartości, które wynika właśnie z tego, że była porzucona, bo co myśli o sobie dziecko, które jest porzucane przez rodzica? No co? No, że jest niekochane, tak? Że nie zasługuje na miłość. Wchodzi w relację teraz z kimś, kto jej dokładnie to odgrywa, tak? Jest odcięty od siebie taki narcysta i co jej odgrywa? Mam cię w nosie, nie będę się tobą interesował, nie interesują mnie twoje uczucia, nie interesują mnie twoje potrzeby. I teraz narcysta bardzo często też kontroluje finansowo, bo finanse są w ogóle takim symbolem pewnych zasobów, pewnego zasilenia, zaopatrzenia i narcysta ma to poczucie takie wewnętrzne, że on dostał za mało, że dla niego to było za mało, więc on wychodzi z taką postawą do życia, to jest moje, mi to się należy. No a borderline co sobie myśli? No mi się nie należy, tak? Ja w ogóle nie powinnam istnieć, mi się nie należy, więc co robi? Pozwala na to temu narcyście. Dlatego ja o tym mówię, że my po to się spotykamy w takich relacjach, żeby teraz borderline zajęło się sobą i ona czy on musi w sobie odbudować, musi przestać siebie opuszczać, w siebie się wsłuchiwać. Natomiast narcysta, żeby odbudować to poczucie wartości i nie wieszać się na innych i nie zabierać innym ich zasobów i nie odpychać od siebie innych, on też musi w siebie zajrzeć, tak? On też musi przytulić to, co w nim zostało zranione, nie? Okej. Co tutaj mam jeszcze, tak sobie wypisałam parę rzeczy. Więc generalnie, tak jak właśnie mówiłam, spotykają się, są taką trochę parą z piekła rodem, bo kiedy ten narcysta siedzi w tej skorupie i on nie ma tej empatii, a ta borderline właśnie ma ten strach przed porzuceniem, to oni nawzajem tańczą ten taki chory taniec, tak? Czyli narcysta nie będzie okazywał tej miłości, a borderline będzie za nim biegać i jak troszeczkę dostanie, to i tak się wycofa, bo nie umie tej bliskości przyjąć. I teraz, co jest w tym wszystkim ważne? Ważne w tym wszystkim jest to, co my z tym teraz zrobimy. Bo okej, dobra, jeśli ja się w tym rozpoznaję, ja to teraz widzę, no ale co ja mam zrobić? I to jest bardzo istotne. I to, co ja ciągle mówię w moich nagraniach, zacznij od siebie, tak? Zajmij się sobą. No i oczywiście padają pytania, no ale jak ja mam się zająć sobą, ale jak ja mogę zostawić mojego męża, ale jak ja mogę zostawić swoją żonę? Ty nie masz nikogo zostawiać, ty masz po prostu zacząć zaglądać w siebie, w swoje odczucia, w swoje emocje. Dlatego, że to, co się dzieje w twojej relacji, czy jesteś z narcystą, czy jesteś z borderline, to w tobie jest pobudzana jakaś masa traumatyczna. Są pobudzane jakieś emocje. I teraz jest bardzo ważne, żeby z nimi posiedzieć, żeby się w nie wsłuchać.
A nie patrzeć teraz na tą drugą osobę, co ja mam zrobić, żeby ta osoba się nie czuła przeze mnie zagrożona. Bo dopóki my się boimy zrobić coś w naszej relacji dla siebie samych, bo jak to odbierze ta druga osoba, bo przecież ja nie mogę się teraz sobą zająć, bo przecież ja się muszę zająć moim mężem, no to ty w tym momencie nie dajesz sobie przestrzeni na to, żeby się sobą zająć. Tak jak ja czasami dostaję maile od dziewczyn, które się chcą umówić na sesję, a potem piszą, wiesz co, ale ja to w sumie nie mam czasu, bo ja mam dzieci i męża i ja jeszcze muszę gotować i nie wiadomo co. To kiedy ty znajdziesz czas dla siebie? Kiedy ty znajdziesz tą przestrzeń dla siebie, żeby się sobą zająć? Ty będziesz czekała do usranej śmierci, aż mąż przyjdzie i ci w pudełeczku złotym da czas dla siebie? On ci nie da tego czasu. Ty musisz to sobie dać, okej? To jest bardzo ważne. I dlatego o tym mówię, że my musimy zacząć, bo tak naprawdę do tej relacji potrzeba dwójki, tak? Do tanga potrzeba dwojga. I to nie jest tak, że można teraz sobie powiedzieć, a mój mąż jest narcystyczny, on mi nie pozwala, on po prostu taką cholerą, ja nie mogę tego, ja nie mogę tamtego. Ja też tak mówiłam. Ja też mówiłam, że mi mąż nie pozwala, że on mi zakazuje, że on mi dyryguje, co ja mam ze swoimi pieniędzmi zrobić. Ale dopóki ja z nim jestem w relacji, dopóki ja nie skupiam się na sobie, sama dla siebie nie znajduję czasu, sama dla siebie nie inwestuję w siebie, to ja nie mogę jego oskarżać, bo ja to sobie sama robię. Oczywiście ja się mogę go bać i oczywiście ja to mogę robić ze strachu przed nim, ale to robię nadal ja. I dlatego ja uważam, że my po to takich partnerów przyciągamy, żeby wreszcie stanąć na dwie nogi, żeby wreszcie przestać się traktować jak gówno, żeby wreszcie zacząć stawiać granice. Bo nie może tak być, nie może tak być, że będziesz pozwalała na to, żeby ktoś cię źle traktował i jeszcze na to wszystko mają patrzeć dzieci. To nie jest zdrowe. I teraz taka relacja może naprawdę się okazać ogromnym nawozem do wzrostu. Ja nie mówię, że ta relacja zamieni się w coś pięknego, może nawet skończy się na tym, że się rozstaniecie, ale to będzie dla ciebie nawozem wewnętrznym, bo jeśli narcysta zaczyna odbudowywać sobie poczucie wartości, to on przestanie dać się wozić za nos takiej osobie borderline, tak? A jeśli borderline z kolei zaczyna odbudowywać swoje poczucie wartości, to ona przestanie się dopasowywać do tego narcysty. No nie ma innego wyjścia. Słuchajcie, no to, czego zabrakło nam w relacji z naszymi rodzicami, to, czego oni nie potrafili nam dać, spowodowało w nas ogromną dziurę emocjonalną. I tej dziury nie zapełni ani partner, ani piękny dom, ani piękny samochód, ani piękne podróże. Tego nie zapełni coś z zewnątrz. Tą dziurę możemy zapełnić tylko my. Dlatego co musimy zrobić? Borderline, jaką ma największą ranę? Opuszczenia. I teraz, jeśli przychodzą trudne emocje, tak? Przychodzi coś trudnego w twoim życiu, a ty nie chcesz tego czuć, uciekasz od tego, to co robisz? Ty opuszczasz siebie.
Więc jeśli masz te cechy, powiedzmy, podchodzące pod borderline, to usiądź wtedy ze sobą, nie opuszczaj już siebie. Pobądź z tą małą Marysią, Zuzią, Kasią czy Magdusią. Wsłuchaj się w nią, popłacz nad nią. Jeśli jesteś narcystą, rzadko się zdarzy, żeby narcyści w ciebie zajrzeli, ale jeśli już rozpoznajesz w sobie pewne cechy narcystyczne, czyli co, z czym masz problem? Że jesteś nikim, tak? Że tak naprawdę jesteś beznadziejna czy beznadziejny. To co robisz w momencie, kiedy przychodzą trudne emocje, a ty to ignorujesz, a ty uciekasz na przykład, nie wiem, w zakupy, w Facebooka, nie wiem, w jakieś rzeczy materialne, czy w seks, czy w alkohol, czy nie wiem w co. Co robisz? Ignorujesz, tak? Ignorujesz tego małego siebie. Czyli co mu pokazujesz? Jesteś nieistotna, jesteś nieistotny. Dlatego ja ciągle mówię, że trzeba wrócić do siebie. Tu nie ma jakiejś innej wielkiej tajemnicy. Po prostu przychodzą emocje, nie uciekam od nich, nie zapalam fajki, nie biorę, nie wiem, lampki wina, tylko siadam z tym i pozwalam to sobie czuć. Ja wiem, że to jest trudne. Pewnie, że to jest trudne i pewnie, że to jest nieprzyjemne, ale my możemy tylko odpychać to albo w to zajrzeć. Dopóki odpychamy, to tak będą wyglądały nasze relacje, tak będzie wyglądało nasze życie. Natomiast kiedy my właśnie zajrzymy w to wszystko, pozwolimy sobie to poczuć i damy sobie na to czas, bo słuchajcie, do tego procesu nie można podchodzić zadaniowo, że dobra, to ja sobie teraz zaplanuję, że ja teraz w następnym miesiącu będę sobie siedzieć pół godziny raz w środę, nie? To nie jest tak, że tak jak w szkole, że dostajesz materiał od do i teraz na zaliczenie masz to zaliczyć. To jest proces organiczny. Na to trzeba dać sobie czas, na to trzeba dać sobie przestrzeń. Dlatego, że ile razy byłaś odrzucana, ile razy byłaś ignorowana w swoim życiu. I teraz ty masz sobie dać tą obecność, ok? I teraz dlatego ja uważam, że to się nie dzieje po prostu z niczego, to się nie dzieje tak po prostu z gruszki i pietruszki, tylko naprawdę przychodzą do naszego życia ludzie, którzy mają nas czegoś nauczyć. I z niektórymi my w tych relacjach zostaniemy, kiedy my siebie odbudujemy, a z niektórymi nie, bo są ludzie, którzy są bardzo toksyczni i być może oni są nam dani w życiu po to, żebyśmy się nauczyli stawiać granice, żebyśmy odbudowali to właśnie połączenie z samym sobą, bo oni na tym żerują, że my jesteśmy odcięci od siebie, że my właśnie rezygnujemy z siebie, że my wolimy zrobić coś dla drugiej osoby, żeby ona nas nie opuściła, a tak naprawdę my siebie opuszczamy, okej? Także jak jesteś teraz w relacji i masz taką trudną relację, to przede wszystkim co musisz zrobić? Przestać karmić tą drugą osobę, bo ty jej nie nakarmisz. Tak samo jak nie nakarmisz mamy i taty, nie nakarmisz partnera. Jedyną osobą, którą możesz nakarmić, jesteś ty sama. I jak ty samą siebie nakarmisz i ty będziesz nakarmiona, to to może przejść do twoich dzieci. Ewentualnie jeszcze możesz swoje dzieci nakarmić, ok? Ale tylko wtedy, kiedy nakarmisz samą siebie. I tylko wtedy będziesz umiała zadbać o własne życie i o życie własnych dzieci, kiedy właśnie zadbasz o tą małą siebie, o tego małego siebie, który jest w środku, ok?
Także, bo co jeszcze chciałam właśnie bardzo podkreślić. Pamiętając właśnie o tym, że u narcysty największą raną jest to, że on czuje się nieważny, tak naprawdę. Jakby tak uczciwie miał w siebie zajrzał, się czuje nieważny. Czyli on ma sobie co dać? Uważność, tak? On ma przestać siebie ignorować, ma przestać ignorować swoje uczucia. Natomiast największą tą raną dla borderline jest ta rana porzucenia, tak? Opuszczenia. Czyli zauważaj, naprawdę zacznij obserwować, kiedy siebie opuszczasz, w jakich sytuacjach, kiedy komuś idziesz na rękę, z jakiego powodu idziesz komuś na rękę, jakie wydaje ci się, że korzyści będziesz mieć z tego, że się zgodzisz na coś, ale wtedy siebie opuszczasz. I małymi kroczkami, ja nie mówię, że to ma być zaraz zrobione nie wiadomo jak i nie wiadomo, jakich masz zmian dokonywać w życiu. Nie. Najważniejsze są małe kroczki, ok? Bardzo małe czasami są ważniejsze od tych dużych, dlatego że ty zaczynasz działać na nowej energii, zaczynasz to ucieleśniać, ok? I teraz, bo ciągle dostaję maile, jak ja mam ze sobą być. Słuchajcie, jest filmik o opukiwaniu, jest filmik o procesowaniu emocji, korzystajcie z tego. To są narzędzia do tego, jak pobyć ze sobą. Jak nie umiecie ze sobą pobyć, jak nie wiecie, jak macie procesować te emocje, jak nie wiecie, jak macie je ogarnąć, przytulić, to umówcie się do mnie na sesję, ja Wam pokażę, jak to się robi, zobaczycie, jak ten proces wygląda, doświadczycie go sobie i potem możecie to sobie sami w domu robić, jeśli oczywiście to będzie z Wami rezonowało. To jest droga, którą ja znalazłam. To jest to, co zadziałało w mojej relacji, w moim małżeństwie z moim mężem. I to, jak my teraz potrafimy dla siebie trzymać przestrzeń, kiedy się dzieją trudne rzeczy, to jest naprawdę niesamowite. Dlatego, że no ja kiedyś nie mogłam liczyć na żadną empatię ze strony Grzegorza, a on za bardzo nie mógł liczyć na to, że ja go w czymkolwiek docenię. My sobie naprawdę odkrywaliśmy bardzo potwornie nasze rany. Ci, którzy nas znają, to dobrze wiedzą, o czym ja mówię. Natomiast teraz to wygląda inaczej. I teraz ja naprawdę mogę na Grzegorza liczyć. I ja nie wiem, czy tak będzie w Twojej relacji, bo to zależy nie tylko od Ciebie, to zależy też od Twojego partnera. Ale jeśli Ty chcesz zwrócić siebie sobie, to musisz w siebie zajrzeć, musisz ze sobą pobyć, musisz siebie samą przytulić, musisz tą uwagę, tą ważność, uważność i tą obecność sobie sama dać, ok? Także na tym właściwie skończę, bo to jest właściwie chyba wszystko, co bym Ci chciała powiedzieć, bo no, temat rzeka, można by o tym opowiadać i przytaczać przykłady i tłumaczyć, w jaki sposób to się przejawia. O, co bym jeszcze, bo tak mi teraz jeszcze na koniec przyszło. Pamiętajcie, że to, co gdzieś tam jest triggerowane w nas, w tych relacjach partnerskich, to nie jest nic nowego. Nie twórzcie nowej interpretacji do starych emocji. To, co przeżywasz teraz w relacji z mężem czy z żoną, najprawdopodobniej przeżywałeś w relacji z mamą czy z tatą. I to są stare emocje. I w momencie, kiedy to ci wywala, i w momencie, kiedy to jest w tobie triggerowane, czyli ten jakiś zapalnik powoduje, że te emocje czujesz, To oczywiście, że ty masz prawo powiedzieć swojemu partnerowi, jak się z tym czujesz. Zawsze masz do tego prawo. Ale to nie jest nic nowego. To jest stare, więc przestańmy projektować na tą drugą osobę i zajrzyjmy w siebie. I jak pobędziesz z tymi emocjami, posiedzisz z tym, wsłuchasz się w to swoje małe wewnętrzne dziecko, to zobaczysz, że zaczynasz tą sytuację widzieć inaczej i będziesz umiała potem spokojnie, w sposób taki zgodny z sobą, drugiej osobie to zakomunikować. I jedna osoba to przyjmie, druga nie. Słuchajcie, z tym się musimy niestety zmierzyć i to Wam mogę zagwarantować, że w momencie, kiedy zaczynacie zajmować się sobą, to się spotka z ogromnym oburzeniem drugiej osoby, jeśli nie jest na to gotowa. To się może spotkać z odrzuceniem, z wściekłością, bo po pierwsze, co się dzieje? Przestajesz go karmić, czyli jeśli na przykład mówisz narcyście nie, wybierasz siebie, on przestaje być dla ciebie numerem jeden, a to jest jego największa rana. Bo ty dla siebie zaczynasz być tym numerem jeden, ok? Natomiast w momencie, kiedy przestajesz pozwalać borderline używać ciebie do zapełniania jej dziury, to jak się borderline czuje? Że ją opuszczasz. Ok? Także miejcie to na uwadze, że jak jesteś w relacji z osobą borderline, czy która wykazuje pewne cechy borderline, to ona będzie tobie wrzucać, że ją zostawiasz, że ją opuszczasz, że jak możesz, że ja dla ciebie tyle, że ja dla ciebie wszystko. Natomiast narcysta, po prostu on może wpaść w szał, że przestajesz być dla niego tak ważna, jak do tej pory, że inne rzeczy są dla ciebie ważniejsze niż on czy ona. Także miejcie to na uwadze, ale pamiętajcie, że nie jesteście w stanie wyleczyć ich ran. Oni to tylko mogą zrobić oni. Dlatego, że nawet jak wy będziecie stawać na głowie, a twój partner, nie wiem, czuje się jak gówno, albo twój partner czuje się totalnie opuszczony, to możesz stawać na głowie i on tego nie przyjmie. Bo on to musi przyjąć w sobie. Po to się spotkaliście, tak? Twój partner ma się czegoś nauczyć i ty masz się tego nauczyć. Czy on się nauczy? Nie wiem. Czy ty się nauczysz? To już ty wiesz. To zależy od ciebie. Ok? Także słuchajcie, to by było chyba właściwie wszystko. Także taki mój apel. Nie opuszczajmy samych siebie, nie ignorujmy samych siebie. Okazujmy sobie uważność, okazujmy sobie obecność, bo wtedy mamy szansę zbudować zdrowe relacje. Przede wszystkim najpierw ze sobą, a w kolejności z partnerami, z naszymi dziećmi czy z naszymi rodzicami. Na tyle, na ile oni będą mieli też przestrzeni. Bo też pojawiają się, coraz więcej się pojawia tematów, a jak to jest w relacji z rodzicami, kiedy rodzice są borderline czy narcystami.
To są trudne tematy. Myślę, że chciałabym się tym tematom też bardzo przyjrzeć, dlatego że o ile partnera możemy zmienić, to rodzica nie do końca, ale my mamy prawo w relacji z rodzicami pewne granice postawić. My mamy prawo powiedzieć, co my będziemy tolerować, a czego nie będziemy tolerować. Dlatego, że kochani, no, jedyną odpowiedzialność, którą my mamy w życiu, to jest odpowiedzialność wobec samych siebie. I dopóki my samych siebie nie uhonorujemy i nie zadbamy o siebie, nie będziemy mieli do dania nic światu, a przede wszystkim naszym dzieciom. Okay? Także to by było chyba tyle w tym temacie związków. Natomiast myślę, że kolejne związki, kolejne tematy to już będą właśnie bardziej tematy związane właśnie z tymi naszymi rodzinami pochodzenia, z relacjami w naszym domu, bo może to nam też tak pomoże zobaczyć, skąd się w nas wzięły pewne odczucia i pewne zachowania. Jest to szalenie ważne, żeby w to zajrzeć, ale tak jak ciągle o tym powtarzam, z jednej strony owszem, jest ważne to sobie przeanalizować i zobaczyć i uświadomić, ale bez uwalniania emocji, które siedzą w ciele, które potrafią stworzyć bardzo namacalne symptomy, guzki i inne rzeczy. Bez zajrzenia w emocje, bez uwolnienia tych emocji, to jest tylko proces mentalny. A proces mentalny, jeśli jest zbyt intensywny, utrzymuje pewien taki emocjonalny paraliż. Także przede wszystkim, kochani, emocje. Emocje, emocje, emocje. Także narzędzia macie, przynajmniej ja tam się podzieliłam paroma, tym opukiwaniem i procesowaniem, a jak dalej nie wiecie, jak to zrobić, albo potrzebujecie po prostu wsparcia, potrzebujecie, żeby ktoś z Wami w tym posiedział, tak? Bo czasami to, co ja robię na sesjach, to jest trzymanie przestrzeni dla ogromnej ilości emocji albo dla ogromnej fali emocji. Więc jeśli potrzebujecie kogoś, kto z Wami posiedzi i Was wesprze, to zapraszam. Oczywiście, że tak. I wtedy zobaczycie po prostu, jak to zrobić i że to nie jest takie straszne i że to Was nie zabije. Kochani, to Was nie zabije. To wtedy, kiedy my byliśmy mali, to się wydawało, że nas zabije, że my się nie podniesiemy, ale my już nie jesteśmy mali. My możemy teraz dla siebie trzymać przestrzeń. Także jak zwykle, odwagi, kochani, no i miłości. Dużo miłości do samych siebie. Pozdrawiam Was bardzo ciepło. Pa.